Witajcie w Daily Reading Vlogu. Jakoś mnie tak, słuchajcie, dzisiaj naszło na taki luźny właśnie reading vlog, połączenie takiego mojego codziennego dnia. Dzisiaj akurat mamy wtorek. No i właśnie czytania. Za moment Wam przedstawię plany czytelnicze właśnie na dzisiejszy odcinek. Poza tym może pójdziemy po paczkę, bo prawdopodobnie dzisiaj do mnie przyjdzie. Pokażę Wam, co tam zamówiłam. To będą kosmetyczne rzeczy, więc jak kogoś to nie interesuje, to będzie mógł sobie przeklikać. W sumie taki ostatni reading vlog był chyba jak czytałam Drakulę, więc no dość dawno nie było takiego filmiku. Ostatnio w ogóle muszę Wam powiedzieć, że moje chęci do czytania wreszcie wracają i bardzo się z tego cieszę, bo słuchajcie, mam takie momenty, gdzie faktycznie jak odłożę już tą książkę, to już nie mogę się doczekać, aż wezmę ją z powrotem i wydaje mi się, że to jest jednak powód tego, że faktycznie te ostatnie książki, które brałam do przeczytania czy do przesłuchania, o tym za chwilę też powiem, to jednak one mi się podobały i gdzieś tam nie miały dla mnie żadnych praktycznie mankamentów, więc no to jest na pewno jeden z tych głównych powodów, ale wydaje mi się, że też tak weszłam po prostu w ten rok z taką lepszą energią, z, taką, z takim lepszym nastawieniem po prostu i to też może być tego kwestia. Więc mam nadzieję, że ten entuzjazm szybko mi nie minie i ta motywacja po prostu zostanie ze mną na dłużej. Więc jeśli lubicie takie luźne daily reading vlogi, to zapraszam Was do oglądania. W ogóle mówię do Was cały czas z poziomu podłogi, jak możecie zauważyć. I w sumie to tylko i wyłącznie dlatego, że jest dzisiaj piękne słońce, co wydaje mi się, że widać. I chciałam je wykorzystać, ale po prostu ono jest za mocne. I oślepia mnie po prostu, jak do Was coś mówiłam, więc stwierdziłam, że dobrze, dzisiaj mogę z tego poziomu podłogi do Was mówić. Więc najpierw przedstawię Wam właśnie jeszcze te plany czytelnicze na dzisiejszy dzień. Tak ogólnie to słuchajcie, plan czytelniczy na ten odcinek miał być troszeczkę większy. W mojej głowie przynajmniej on był trochę większy, jak właśnie sobie postanawiałam, że będę dzisiaj nagrywać tego typu filmik. Ale słuchajcie, tak się wkręciłam w jedną książkę, ja już ją przesłuchałam do końca, przesłuchałam ją w przeciągu trzech dni i była to Carrie Soto powraca i przysięgam Wam, że nie sądziłam, że ta książka tak bardzo mnie wciągnie. Ona jest ogólnie o tenisie, więc tutaj też był ten punkt do bingo, który właśnie obejmował bohaterkę właśnie, która będzie sportowcem, no i Carrie Soto tym sportowcem była, była tenisistką. I naprawdę to, jak po prostu te wszystkie, wiecie, ja się nie znam zbytnio na tenisie, okej? Ale po prostu to, jak ta gra była tam opisana i to, jakie emocje po prostu to we mnie wzbudziło, jak ja, wiecie, tego słuchałam, jeszcze śledziłam tekst, mam w ogóle masę fragmentów <laughs> zaznaczone tam. Bardzo rzadko się zdarza, że książka aż tak bardzo mnie wciąga, ale Carrie Soto powraca mnie bardzo wciągnęła i wydaje mi się, że to będzie jedna z takich najlepszych książek faktycznie, które przeczytałam w tym półroczu na pewno, czy w roku, zobaczymy, bo jeszcze nie mogę aż tak, wiecie, wybiegać w przyszłość, ale wydaje mi się, że na pewno jakbym chciała zrobić jakieś, wiecie, podsumowanie półrocza, to ona się pojawi w takich moich, no, top of the top książek na tę pierwszą połowę roku. Więcej oczywiście o Carrie Soto będę mówić w podsumowaniu. Tutaj już nie chcę się rozgadywać, bo wolę się skupić na tych książkach bardziej, które faktycznie będę w tym vlogu czytać i pierwszą z nich to będzie, słuchajcie, Obserwator Śmierci. No co prawda nie będę jej zaczynać, bo już jestem właściwie bardziej przy końcu niż przy początku. Tyle mi zostało, tyle już przeczytałam, więc no mniej niż więcej mi zostało i słuchajcie, na pewno to, co mogę już powiedzieć na temat tej książki, to przez cały czas Carter pozostaje po prostu w moim sercu. Ja się świetnie bawię na tych jego kryminałach. Bardzo naprawdę mi się podoba to, jak on po prostu potrafi tego czytelnika wciągnąć. To jak właśnie ja nie chcę odstawiać tej książki, to on, on ma właśnie jedne z tych książek, z tych historii, z tej budowania tej fabuły. On właśnie buduje tą fabułę w taki sposób, że ja chcę to czytać dalej. Ja nie chcę tej książki odkładać, tylko po prostu z każdym tym rozdziałem ja jeszcze mam większą ochotę, żeby dowiedzieć się, co będzie w dalszej części. On według mnie ma też taki schemat, że właśnie kończy ten rozdział w tak kluczowym momencie, że po prostu aż ciężko jest odłożyć, bo nie da to wam spać. Po prostu nie da to wam spać, dopóki nie dowiecie się, co jest dalej. Ale co do Obserwatora Śmierci, to wydaje mi się, że mogę powiedzieć, że on jest znacznie mniej brutalny w tych opisach niż właśnie była Genesis, czyli ta poprzednia książka, ale i tak mi się bardzo podoba. Też w ogóle właśnie co do tej książki, to ona na jednych z pierwszych stron ma właściwie mój punkt do bingo. Tak mi się wydaje, że mogę to sobie wykreślić później, jak skończę tę książkę. Tutaj nie wiem, czy sobie to właśnie zatrzymacie i czy wyostrzy się, żebyście przeczytali, ale mogę też Wam po prostu to przeczytać. Ta historia jest inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. No i ja sobie właśnie postanowiłam na moim bingo, mam taki punkt, żeby właśnie przeczytać jedną książkę, która ma teoretycznie właśnie wymyśloną fabułę, wymyślonych bohaterów. Tutaj mamy właśnie wszystko to wymyślone, natomiast no jest właśnie inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Więc to mnie bardzo cieszy, że faktycznie tak, wiecie, nieświadomie wzięłam jakiś punkt i po prostu jak ja to przeczytałam pierwsze, jak właśnie zaczynałam tę książkę i czytam i mówię, okej. Wy naprawdę żałujcie, że nie widzieliście mojej miny, jakie było moje zdziwienie, jak po prostu przeczytałam to jedno <laughs> zdanie. Więc tak naprawdę już mamy jeden punkt właśnie z Carisoto, czyli motyw sportu. Mamy też właśnie książkę fikcyjną, ale opartą na prawdziwych wydarzeniach, więc jak na początek roku, to myślę, że to bingo bardzo dobrze na ten moment wychodzi. A drugą książką właśnie, którą zamierzam zacząć, skończyć raczej nie, ale zacząć w tym odcinku, to jest właśnie Zagłada domu Usherów. Jakoś tak bardzo mnie ciągnie, bardzo mam ochotę, więc stwierdziłam, że y, czemu mam się powstrzymywać, po prostu ją zacznę i zobaczymy, czy ta historia w ogóle mi się spodoba. I powiem Wam, że tak właściwie to po właśnie Obserwatoru Śmierci, po Zagładzie Usherów zostanie mi tylko jedna książka na T B R styczniowy, więc no na pewno mi się uda ją przeczytać. To jest właśnie Mintari, mam ją tutaj. I to tyle. I w sumie bardzo dobrze mi poszedł, wydaje mi się, że ten styczeń, także na pewno jak uda mi się jeszcze właśnie z lutym, Wypełnić ten plan. Uda mi się też właśnie marcowy T B R wypełnić. To wydaje mi się, że będę robić te T B R-y. One naprawdę, mam wrażenie, że mnie tak motywują, kiedy sobie faktycznie zaplanuję te książki na dany miesiąc. Oczywiście ta kolejność, tam chyba w ogóle w tym filmiku nie wybrzmiało to tak, wiecie, konkretnie, ale ta kolejność tych książek, ja tam powiedziałam właśnie, że będę starać się w tej kolejności, w której sobie ustaliłam, to też nie dopowiedziałam, że oczywiście mogę sobie zmieniać między sobą te książki, w sensie nie muszę czytać dokładnie w tej kolejności, chodziło mi o kolejność tych miesięcy, co nie, że wiecie, jak sobie zaplanuję jakieś książki na styczeń, to właśnie w styczniu one mają być przeczytane i nie przechodzić na kolejny miesiąc, czy ewentualnie, wiecie, jak końcówka mi jakaś zostanie, nie wiem, z ostatniego dnia stycznia i dokończę ją pierwszego lutego, no to tak przymknijmy oko już na to, ale wiecie, o co mi chodzi. Tak więc no wydaje mi się, że te T B R-y naprawdę mi pomagają i gdzieś tam to, wiecie, daje mi takie, nie wiem, poczucie porządku po prostu, że mam jednak taki plan. Mi daje po prostu taką większą i motywację, i chęć, i przede wszystkim wydaje mi się, że jakoś tak lepiej się bawię yy, samą tą fabułą tych książek, kiedy mam właśnie taki plan ustalony i się go próbuję przynajmniej trzymać. Więc bardzo mnie to cieszy, naprawdę. Będę się już za chwilę zabierać za Obserwatora Śmierci właśnie. I słuchajcie, planuję jeszcze dzisiaj nagrać jedną rolkę, mianowicie rolkę, która troszeczkę mnie sprawdzi, troszeczkę sprawdzi to, ile czytam w pół godziny, bo tak będzie się nazywać ta rolka. I chciałam właśnie wykorzystać do tego Obserwatora Śmierci, ale stwierdziłam, że chyba to nie jest dobry pomysł, jednak wolę zacząć jakąś książkę i wybiorę, wykorzystam po prostu sobie do tej rolki Zagładę Domu Usherów, bo jakoś tak ten Chris Carter, wydaje mi się, że jestem już w takich emocjach, że to nie będzie dobry pomysł, żeby właśnie jeszcze się przejmować tym, że faktycznie ta rolka mi mierzy czas. Możecie mi ogólnie napisać, czy lubicie w ogóle, nieważne czy to oglądać, czy robić sobie gdzieś tam, wiecie, niekoniecznie pod nagrywki, ale po prostu taki eksperyment, sprawdzać siebie, ile faktycznie potraficie realnie przeczytać w jakiś tam dany okres czasu, czy to w pół godziny, czy w godzinę, czy w jeszcze więcej. Chociaż jak tak się zastanowię, to w sumie to nie jest w stu procentach miarodajne gdzieś tam jednak, bo ja na przykład mam coś takiego, że dużo czynników wpływa na to, czy ja książkę czytam daną szybciej czy wolniej. Tu wpływa na to, wiecie, czcionka, grubość tekstu, to oczywiście też to, czy ta książka mi się podoba, bo jeżeli mi się nie podoba i czytam ją troszeczkę na siłę, no to faktycznie czyta mi się wolniej, bo po prostu nie mam na nią ochoty. Ale i tak lubię takie rolki oglądać. Wiecie, można sobie też to testować właśnie na różnych książkach, na różnych gatunkach, na różnych właśnie czcionkach, testować sobie swoją szybkość czytania. Ale dobra, słuchajcie, zabieram się do tego Obserwatora Śmierci, bo naprawdę ja się nie mogę doczekać po prostu, aż się dowiem zakończenia.
Przychodzę do Was już ze skończonym Obserwatorem Śmierci. Co prawda miałam trochę dłuższą przerwę niż planowałam, bo zgłodniałam i musiałam sobie zrobić coś do jedzenia, ale już Wam opowiadam właśnie o tej książce. To, co mogę na wstępie powiedzieć, to to, że tutaj Carter kolejny raz zrobił to, co ja po prostu w nim uwielbiam, czyli kolejny raz właśnie mieliśmy to, co Wam już mówiłam. On pisze w taki sposób, że każdy rozdział kończy się właśnie w takim momencie, że Wy chcecie po prostu czytać to dalej i nie chcecie, wiecie, robić nawet przerwy, żeby tylko dowiedzieć się, co będzie dalej. Tutaj było identycznie i ja po prostu do samego końca nie chciałam się odrywać. Kolejna rzecz, którą on robi, którą <laughs> również uwielbiam, to słuchajcie to, że on tworzy tą fabułę w taki sposób, że bardzo często dochodzi do takiego, wiecie, kluczowego momentu, już pod koniec właśnie tej książki, kiedy nam, czytelnikowi, wydaje się, że ta sytuacja, czy to ofiar, czy to detektywów, jest na tyle beznadziejna, że nawet nie ma, wiecie, cienia szansy po prostu, że tu wyjdzie jakiś pozytyw z tego, a jednak on to robi w taki sposób, pisze to, że wszystko jakby się, wiecie, tak logicznie układa, nie ma żadnej praktycznie luki, wszystko jest tak wyjaśnione dokładnie, według mnie przynajmniej, wiecie, yy, tak jak czytam inne na przykład kryminały, mam wrażenie, że Carter robi po prostu to tak logicznie na końcu, że faktycznie ta sytuacja, która była teoretycznie sytuacją bez wyjścia, ona to wyjście znajduje i to wyjście jest logiczne. I ja naprawdę jestem tego fanką, bo już wiele razy w jego książkach miałam coś takiego, że właśnie już mówię, no kurczę, no nie ma opcji po prostu, że, że tutaj ktoś wyjdzie żywy, że im się ta sytuacja rozwiąże, że sprawca zostanie w ogóle zidentyfikowany, a dzieje się finalnie coś odwrotnego. Ta beznadziejna sytuacja jednak okazuje się, że nie jest aż tak beznadziejna, więc no, no uwielbiam to po prostu. Natomiast za każdym razem mam problem właśnie z jego książkami, żeby powiedzieć cokolwiek o fabule, ale żeby jednocześnie nie powiedzieć za dużo, nie spoilerować tych momentów, bo tutaj tak naprawdę mam wrażenie, że każdy mały szczegół mógłby być dość sporym spoilerem, tak mi się wydaje, i mógłby już popsuć zabawę, a tego właśnie bardzo nie chciałabym robić, bo powiem Wam, że tak jak normalnie ja jestem taką osobą, która nie ma problemu w ogóle do spoilerów, czy to przy jakichś serialach, czy nawet właśnie przy książkach jakichś innych autorów, których już na przykład, nie wiem, czytałam jakieś inne książki i tak dalej, których już znam, albo też nawet nowych, słuchajcie, gdzie na przykład, nie wiem, nie zależy mi być może aż tak bardzo, żeby znać to zakończenie, to przy Carterze za każdym razem mam coś takiego, że nie chcę sobie tego spoilerować, bo po prostu nie chcę sobie psuć zabawy, bo wiem, że to całe zakończenie, to jak on po prostu opisze to wszystko na koniec i połączy te wątki, to będzie coś świetnego i ja nie chcę sobie po prostu tego nigdy psuć. Natomiast to, co mogę na pewno powiedzieć, bo jest to też na okładce, to to, że tutaj będziemy mieć do czynienia ze sprawcą, który sprawia, że jego wszystkie ofiary wyglądają, jakby były ofiarami czy to wypadku samochodowego, czy to samobójstwa, po prostu czegoś, gdzie tak właściwie na pierwszy rzut oka nie da się podważyć i też nie da się połączyć właśnie tych przyczyn zgonu Z kimkolwiek tak naprawdę, no bo wszystko wygląda jak po prostu zwykły wypadek. I jak ja od początku zobaczyłam to właśnie jako informację na okładce, no to ja sobie pomyślałam, to jest genialne po prostu, w sensie genialne pod tym względem, że to jest element naprawdę dużego utrudnienia, bo tak naprawdę tutaj w trakcie czytania te szczegóły, które właśnie sprawiały, że właśnie te ofiary okaz- okazywały się nie ofiarami właśnie zwykłych jakichś niefortunnych zdarzeń, były po prostu na tyle mało widoczne, czy to gołym okiem właśnie podczas sekcji, to po prostu trzeba było się naprawdę dobrze znać na tym fachu i mieć takie, wiecie, doświadczenie i takie dobre oko spostrzegawcze, żeby dostrzec, że coś jest nie tak. Tam była też właśnie jedna sytuacja, gdzie tym bardziej wyszło to przez całkowity przypadek tak naprawdę, że jedno z ciał trafiło właśnie na pewną osobę, która to zauważyła, która dostrzegła właśnie dosłownie coś takiego, gdzie każdy inny to przeoczył. I to był właśnie bardzo duży element utrudnienia, że ten sprawca faktycznie należy do tych sprawców bardzo inteligentnych, bardzo ostrożnych, nie zostawiających po prostu śladów, więc tym bardziej będzie cięższy do zidentyfikowania. Dodatkowo właśnie poza tymi ofiarami, które były w cudzysłowie ofiarami wypadków, dochodził motyw sprawcy, który tutaj był bardzo według mnie emocjonalny. To wydaje mi się, że wielu czytelników mogło naprawdę poruszyć w taki sposób, że na końcu, jak już właśnie było całe wyjaśnienie, dlaczego ten sprawca robił to, co robił, mogło wywołać to na końcu właśnie takie mieszane uczucia, to znaczy mieszane w takim sensie, że mogło nawet być współczucie wobec tego sprawcy, po tym, jak się okazało, dlaczego on to robił. To jest moim zdaniem świetne zagranie, bo ja też przez moment miałam coś takiego, no kurczę, jakby można mu współczuć, tak? Ale z drugiej strony ma się tą świadomość, ta czerwona lampka, ta wielka czerwona żarówka wręcz bym powiedziała, pojawia się w głowie i faktycznie ma się na uwadze to, że jednak to nie jest droga, no nie robi się takich rzeczy po prostu i to nie jest normalne. Ale chodzi mi właśnie o samo takie zagranie na współczuciu, na emocjach, bo wydaje mi się, że każdy normalny człowiek, który ma, wiecie, odrobinę empatii, to gdzieś tam by, no taki, wiecie, zalążek tego, że okej, rozumie, co sprawca przez to chciał przekazać, co chciał zrobić, jaką być może misję wypełnić, że tak powiem, ale jednak nie zmienia to faktu, że jego działania były po prostu chore. Powiem Wam też, że właśnie po skończeniu Obserwatora ja go zaczęłam sobie trochę właśnie porównywać do ostatniej mojej książki Cartera, też Wam o niej wspominałam tutaj na początku, czyli Genesis. Wydaje mi się, że mimo wszystko Genesis jakoś tak bardziej do mnie, może nie, że trafiła, ale zdecydowanie na dłużej ją zapamiętam i większe takie emocje we mnie wzbudziła. To jest spowodowane właśnie tymi brutalniejszymi opisami, bo tutaj też w Obserwatorze były takie makabryczne opisy momentami, ale wydaje mi się, że nie było ich aż tak dużo właśnie jak w Genesis, co wydaje mi się, że to jest właśnie tym jedynym powodem, dlaczego Genesis będzie gdzieś tam, wiecie, W mojej głowie na dłużej zapamiętana poprzez te wszystkie obrazy, które gdzieś tam dla mnie były żywe w tamtym momencie czytania, ale nie zmienia to faktu, że Obserwator przez to właśnie, tak jak już powiedziałam, połączenie i motywu, i właśnie tych wypadków, tego pozorowania właściwie wypadków, to było coś świetnego. I powiem Wam, że jak właśnie sobie tak zaczęłam przyrównywać Genesis i Obserwatora, to sobie tak pomyślałam, że w sumie może kiedyś chciałabym zrobić taki, wiecie, reread całej serii Cartera. Tak właśnie zrobić taki ranking tego, które gdzieś tam te sprawy wywołały we mnie największe emocje, które były według mnie jakoś tak najlepiej poprowadzone w takim sensie, wiecie, no różne kryteria po prostu dać i sobie gdzieś tam, wiecie, przypomnieć te wszystkie sprawy, bo wiecie, gdzieś tam większość z tych książek zdecydowanie no czytałam lata temu, więc wydaje mi się, że tutaj też ten progres w ogóle w pisaniu i w łączeniu tych wątków też mógł jakiś być, ale mimo wszystko ja i tak, poza tym, że właśnie no już wiele rzeczy, wiele takich szczegółów nie pamiętam z tych poprzednich książek, właśnie tych pierwszych, od których właśnie zaczynałam, to i tak wydaje mi się, że Carter jest takim autorem, który tworzy te wszystkie książki mniej więcej na tym samym wysokim poziomie, nawet pomimo upływu lat, ale faktycznie kiedyś być może najdzie mi taka ochota i zrobię sobie taki reread całej serii i wtedy ją ocenię, zobaczymy. A ja już za niedługo zabieram się za czytanie właśnie Zagłady Domu Usherów, ale zanim to, to słuchajcie, przyszło mi właśnie powiadomienie, że moja paczka jest do odbioru, więc za niedługo wydaje mi się, że pójdę się po prostu przejść na taki krótki spacer, żeby też, wiecie, przewietrzyć głowę, mieć <laughs> większą jeszcze chęć do czytania, tym bardziej jak jeszcze jest właśnie to słońce piękne. Dobra, więc jak widzicie, tutaj mam paczkę, ona jest z Cocolity, więc tutaj są prawie same kosmetyki, no bo tutaj też jest takie, jak już możecie dostrzec, akcesorium do kosmetyku, więc nie tylko kosmetyki, ale w większości jednak kosmetyki. Będę to chyba właśnie prosto z pudełka, zrobię sobie taki, wiecie, unboxing. I tutaj po pierwsze mam, słuchajcie, serum z Bielendy i to jest akurat serum z ceramidami. Ja właśnie z tej serii używam serum z witaminą C i już nie mam pojęcia, które opakowanie zużywam. Bardzo się z tym serum polubiłam. I jeszcze niedawno zaczęłam używać właśnie z kwasem hialuronowym. Kiedyś używałam właśnie takiego serum również z kwasem hialuronowym z Isany, ale później właśnie jak mi podpasowało to z witaminą C, właśnie z Bielendy, no to zaczęłam też używać właśnie z tym kwasem hialuronowym i też mi bardzo pasuje, więc tutaj właśnie też wzięłam ceramidy, żeby właśnie używać na zmianę tym z kwasem hialuronowym, ale muszę właśnie poczytać jeszcze bardziej na temat tych wszystkich składników i jak tego stosować. Tutaj mam taki gadżet <laughs> właśnie, czyli pędzel do nakładania maseczek. Dalej mam tutaj taki krem z Miksy. Ja kiedyś używałam właśnie z tej firmy płynu micelarnego i słuchajcie, bardzo mi wtedy służył, bo on w ogóle mnie nie podrażniał, a to jest akurat krem, który rzucił mi się właśnie na stronie w oczy. On jest właśnie nawilżający do skóry suchej i bardzo suchej. Ja właśnie chciałam coś mocno nawilżającego i mam, ostatnio stosuję właśnie krem nawilżający z Fluffa, ale strasznie nie podchodzi mi konsystencja. On po prostu, mam wrażenie, że w ogóle nie chce się wchłonąć w tą skórę, zostawia takie, wiecie, białe maziaje na twarzy, więc stwierdziłam, że chcę przetestować coś innego. Tamten oczywiście zużyję, ale jednak wolę już mieć właśnie coś w zanadrzu innego niż ten z Fluffa. Teraz może wezmę tutaj te małe opakowania. Tutaj właśnie po pierwsze mam taki scrub do ust, bo ja też mam dosyć duży problem z właśnie pękającymi ustami, więc stwierdziłam, że sobie przetestuję taki peeling do ust, czy to coś pomoże, czy nie, zobaczymy. Dalej mam właśnie róż z Bourjois i ja wiele słyszałam o tych różach dobrego i ostatnio, co prawda, kupiłam w innym odcieniu, w bardzo jasnym odcieniu i on jest prześliczny, nie zrozumcie mnie źle, tyle, że on ma dodatkowo właśnie takie drobinki i mam nadzieję, że ten ich nie ma, bo jeszcze nie sprawdzałam, ale ten jest też właśnie ciemniejszy, więc mam nadzieję, że teraz właśnie mi bardziej podpasuje, bo właśnie na takie ten okresy jeszcze zimowe to wolę takie ciemniejsze róże, a te jaśniejsze zostawić sobie po prostu na lato. I tutaj, jak możecie zobaczyć, taki jest właśnie ten kolor. I w środku on wygląda właśnie tak, na szczęście nie ma tych rozświetlających drobinek, więc jestem bardzo zadowolona. Kolor wydaje mi się, że też mi odpowiada jak najbardziej i właśnie tutaj jest jeszcze taki dodatkowy pędzelek. Ja co prawda raczej go nie będę używać, tylko właśnie takie wolę więcej, większe pędzelki, ale zawsze fajnie i tak mieć w razie czego, jak się na przykład zapomni gdzieś zabrać i jest po prostu w tym pudełeczku cały czas. Tutaj mam tusz do rzęs właśnie z Maybelline Sky High i to jest w ogóle kolor brązowy, bo mój tusz z Eveline <laughs> właśnie brązowy, którego używałam, który w ogóle bardzo lubię i polecam, to kończy mi się, więc stwierdziłam, że teraz wezmę ten właśnie ze Sky High, bo ostatnio bardzo się polubiłam z tymi maskarami. Na początku powiem tak szczerze, że nie byłam przekonana właśnie do tej szczoteczki, ale przypasowała mi, więc stwierdziłam, że tym razem właśnie zamiast Eveline to wezmę ten brązowy właśnie z Maybelline. Tutaj większe trochę opakowanie, to jest po prostu żel do mycia twarzy właśnie z Nacomi. To wzięłam bardziej na zapas, bo jeszcze trochę mam, ale wiecie, zawsze warto mieć, jak się skończy. Tutaj właśnie też na zapas, tak jak mówiłam, serum z witaminą C z Bielendy bardzo lubię, więc tutaj wzięłam, bo też już mam tak połowę buteleczki, także już jak robiłam całe zamówienie, no to mówię, dobra, już wezmę. I tak samo właśnie tutaj od razu Wam pokażę, że mam właśnie to z kwasem hialuronowym też na zapas. I zostały nam ostatnie tutaj dwie rzeczy i po pierwsze mamy tutaj właśnie maseczkę, do której mi się przyda ta szpatułka do nakładania. A na końcu coś też, co mi się właściwie ostatnio zaczęło wykańczać, czyli krem do twarzy właśnie z S P F-em pięćdziesiąt.
Z Eveline. Używam go już też no naprawdę bardzo długo i lubię go, bo nie roluje się na twarzy. Kiedyś miałam inny i zaczął mi się tak strasznie rolować i to mi się, no strasznie mnie to denerwowało po prostu. A z tym nic się nie dzieje i ja S P F pięćdziesiąt używam akurat cały rok, więc generalnie zużywa się go dosyć sporo, chociaż i tak wydaje mi się, że jak na takie dość małe opakowanie tego kremu, to i tak on starcza na dość długo. Także tutaj w wielkim skrócie to był mój cały zakup.
Okej, więc jednocześnie jestem po nagraniu rolki, czyli ile czytam w trzydzieści minut. Zaczęłam od piątej strony, skończyłam na czterdziestej dziewiątej, więc wydaje mi się, że to jest bardzo dobry wynik. I powiem Wam szczerze, że na ten moment mam takie mieszane uczucia, bo generalnie ja podchodziłam do tej książki w taki sposób, że myślałam, że to jest jedna historia. A okazuje się, że to jest chyba zbiór opowiadań, takich mniejszych historii. I wyczytałam na jednej stronie, że one teoretycznie mają się łączyć, w sensie takim, że mają dotyczyć właśnie tego rodu Asherów, ale tak trochę nie rozumiem tego do końca. Tak jak właśnie ten pierwszy, dłuższy fragment, który był w ogóle zatytułowany właśnie Zagłada domu Asherów, jakoś tak mi się podobał, tak później już i później przeczytałam Maskę Czerwonego Moru i to już mi dało tak do myślenia, okej, to chyba nie jest jedna historia. No i właśnie musiałam sobie, wiecie, jak mi minęło już te pół godziny, bo stwierdziłam, dobra, nieważne, skupię się i po prostu będę to traktować być może jako osobną już tą historię i wtedy później przeczytam i dowiem się, czy faktycznie to jest jakiś zbiór opowiadań, czy to jest jedna historia i po prostu ja czegoś nie rozumiem. Ale wpisałam i faktycznie to ma być zbiór opowiadań, tyle że ja, nie wiem, wcześniej po prostu nie doczytałam tego na stronie, więc no trochę przypał, ale generalnie zmyliło mnie bardzo to, że po pierwsze tutaj jakby ten tytuł się odnosi tak jakby to miała być po prostu jedna i osobna historia, a poza tym tutaj właśnie z tyłu tej książki, tu na dole, są też inne właśnie propozycje z mniej więcej tego samego wydania, z tymi barwionymi brzegami i z tą piękną taką okładką i między innymi jest tam Nawiedzony Dom na Wzgórzu, który ja czytałam, który był jedną historią, więc jakby to mnie no zmyliło po prostu troszkę i myślałam, że faktycznie to się odnosi tylko i wyłącznie jako, wiecie, ciąg historii przez wszystkie strony, a jednak nie. Więc w sumie w tej chwili trochę nie wiem, jak na końcu już po skończeniu, wiecie, tych wszystkich opowiadań będę oceniać tę książkę, czy, czy wezmę właśnie pod uwagę wszystkie i po prostu będzie mi chodzić o styl pisania, czy w ogóle to się będzie troszeczkę łączyć, czy nie. Ale no wiem na pewno, że samo to pierwsze opowiadanie, właśnie zatytułowane Zagłada domu Asherów, mi się podobało, więc jest nadzieja, że faktycznie ta książka cała finalnie wyjdzie dobrze i dobrze ją ocenię, ale tutaj mam taką niepewność, bo wydaje mi się, że to trochę zmieszanie. Nie wiem, czy właśnie to mi trochę nie zepsuje opinii. No ale już niech będzie. Zobaczymy po prostu, jak ten zbiór w całości na końcu wypadnie i czy większość tych opowiadań może będzie mi się podobać, albo niektóre nie. Zobaczymy, jak to tam ocenię i jak to sobie, wiecie, Gdzieś tam w głowie przemyślę i jak Wam to też przekażę w podsumowaniu. Ale na dzisiaj w tym filmiku to już by było na tyle. Nie wiem w sumie, czy on wyjdzie długi czy krótki, bo tak szczerze nie patrzyłam, ile mam materiałów do tej pory. Także co, po skończeniu właśnie Zagłady Domu Usherów zostanie mi Mintari, księga pierwsza. Czy coś jeszcze przeczytam w styczniu, to zobaczymy. Na razie sobie nie daję, nie myślę o tym. Skupiam się tylko na tych właśnie dwóch książkach. Przynajmniej udało nam się w tym filmiku skończyć Obserwatora Śmierci. Była to dobra książka, więc mamy pozytyw z tego filmiku. Dziękuję Wam bardzo za tego reading vloga i do zobaczenia następnym razem.